No i teraz tak może pokażę.
Będziemy testować Dusiołka od Będzie Piekło. Zakupione już rok temu.
Tu jest ciemniej, ale chyba coś tam było widać. Dusiołek, tak.
Tak.
Bardzo ostry sos.
Od Będzie Piekło. Skład.
I powiem tak. Zobaczę, czy jest ok. Dobra. Skład. Sok z żurawiny, woda, przecier pomidorowy, żurawina błotna, żurawina cukier, w nawiasie, wino porzeczkowe, zawiera siarczyny, cebula, ocet jabłkowy, cukier, chipotle, naga jolokia, susz, ekstrakt z papryki 1,6 miliona SHU, sól, gałka muszkatołowa.
No.
Pojemność tak, 100 ml mała, cenowo tam nie wiem, 30 zł to ci koło 3.
Jakoś tak, no.
No Będzie Piekło, tak?
No Będzie Piekło, no. Sobie zapach pierw ocenimy.
A czy już... No typowe papryki. Papryki mocne. Może ten przecier też pomidorowy.
Ta żurawina?
Może ten przecier pomidorowy trochę. I powiem Ci, że tu jest napisane w składzie wino porzeczkowe. Nie wiem, czy troszkę jakby porzeczką, ale tak w tle, tak delikatnie.
No.
No tak to powiem. No, wstrząśnij. No, Karol ma widzę wprawę w wstrząsaniu.
<laughs> O, a się
O, ale się aż po szyjkę poleciało, no.
Tu właśnie ten właśnie żurawiny i ten papryki, ale to jest taki barbecue, ja czuję, barbecue czuję, wędzone coś.
Ja nie wiem, jaki ma... Ja ci szczerze... Ja ci powiem szczerze, że nie wiem, jaki ma zapach żurawina, nie wiem. Jaki ma zapach żurawina?
No to takie jest ten, to jest ta.
Nie wiem, ja nie wiem, jaki ma zapach żurawina. Mi bardziej te Nie, nie piję.
A nie pijesz wódki żurawinowej z trochę?
<laughs> Ale może jeszcze trochę...
A ja bym coś czuł takie barbecue, takie wędzone coś takiego.
Ej, może też troszkę. Ale papryki też, nie?
No.
Dobra, to tak, powiem tak.
Idziemy na nuggetsy.
Dobra, to tak, powiem tak.
Idziemy na nuggetsy, nie? Ma trzy, bo jest młodszy jest, to ja jestem starszy.
Jest gość. <laughs> To taką łyżeczkę na...
Na trzy masz.
Ja tylko jedną pokażę, żeby było. O. Jedna taka łyżeczka mała.
No, Karol też jedną sobie. Nie wiem, czy to na jednego po prostu, czy...
Na trzy po prostu musi być w zewnątrz. Ja mam ciasto.
No. W sumie to tak na trzy, bo to... Rozsmarować na trzy kawałki. To mam gorzej, jak na trzy kawałki w sumie. A nie, bo mi się rozstrzeli na... No już będę sobie jadł chyba, bo... Jeszcze pokażę te nuggetsy. Ale przebija się już.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Ale przyjemnie tak, no nie.
Mhm.
Nie jakoś tam dusząco, czy mocno. Nie?
Mhm.
Wow! Co to było?
To były takie te, jak po tym.
Jak padaczkę masz.
Jak po tym, no. Po Madogu, Inferno.
A to nie... Aż tak się ztygło? Nie smakuje ci? Uuu. No nie poznaję. Ale taka gorycz weszła mi, nie wiem jak...
No. To wstrząsło mnie właśnie.
Ale gdzie ty bardziej w gardło, język, podniebienie, to tak cię wstrząsło, to co to było spowodowane tym?
No ta goryczka.
Powiedz teraz, co się stało, no.
No to jak ten pierwszy kawałek, bo ten drugi kawałek to mi nic nie weszło, a pierwszy kawałek, jak poczułem ten
Bo aż tak się wzruszyłeś, nie wiem.
ja poczułem ten gorzkość tak, to mi, jakby cofał mi się, no tak nie. A jak po drugim to już nic.
Nie wiem, czy będziemy przepijać i od razu łyżkę? Mi trochę język tak, nie wiem jak ciebie.
Mówię, że nie. Gardło.
Język. Nie gardło nic, tylko język, tak.
Daj do łyżkę no już.
Chyba że przepijemy trochę, żeby ten smak tak...
Będzie mi tylko o tym? Można popić.
Ale tak trochę przepić tak, ja troszkę, żeby tylko ten, pozbyć się tej goryczy, nie? No można by nie przepijać, bo nie mówię, że...
No, tylko że jeszcze mi gardło boli, to akurat po sosie to będę zdrowy.
No czuć na języku.
No gorąco, a coś czerwony jesteś na twarzy. Czujesz?
No jest mi gorąco, ale nie, język mi tylko tak piecze. Tu gardło nic, tylko język. Takie czuję jakby drętwienie języka lekkie, nie? Teraz tak.
Nie.
Druga runda, tak?
Druga, ja będzie po pół. Nie tak jak po łyżki. Trochę, bo to jest mocno, to będziemy.
No to jest mocno, też nie ma się co katować moim zdaniem.
O, to jest plac.
Taka w sumie wyszła płaska.
No.
Może pokażę, co?
No pokaż.
Powiem tak, no. Widać chyba. Nie chcę też przychylać. No takie, można powiedzieć, łyżeczka płaska. No, to nie jest pół łyżeczki moim zdaniem. To już jest taka... No na zdrowie, Karol, ale to nie będzie na zdrowie. Jeszcze sprawdzę, czy jest wszystko... A wszystko jest ok. No to chlub po ten nowy rok, tak?
Rób.
Czysto. Wrażenie smakowe? Goryczy. <coughs> Znowu się wstrząsło.
Gold.
Wiesz co ci powiem, że trochę mi przypomina Mad Doga. <laughs> Ojejku! Trochę mi przypomina Mad Doga, wiesz co? Ale Mad Dog był bardziej gorzki, nie? Ale w smaku Mad Dog był bardziej gorzki, a w zapachu Mad Dog był bardziej taki goździkowy. No Karol, jak tam? No ale tak cię wstrząsło, jakoś ten sos ci nie podszedł chyba. A powiem ci, że niedługo masz urodziny i ja tam mam coś przyszykowane już. O!
Może
Wzięliśmy po płaskiej łyżeczce, nie? To sporo.
Może po prostu mam takiej właściwie, bo mam po burgerze, może tak mam słaby.
O, już nie.
Przepijamy czy? No trochę język się tak rozkręcił. To będziemy kończyć chyba, nie ma co.
Podsumowując.
Ostry sos.
No, to pierwszy zapach.
No.
Zapach taki neutralny, taki tam na 3 na 5. Smak 2 na 5. Nie podchodzi mi zbytnio. Ostrość no 5 plus.
Ja aż trochę popijam, bo
5 plus, no. Bo to jest od Będzie Piekło, od tego. Od Boruty.
to jest od Boruty?
No to jest to samo. Firma. Moim zdaniem.
No będziemy kończyć, potwierdzam to. Do zobaczenia następnym, bo
Zobaczymy się ponownie.